Jak humory w szatni po takim spotkaniu, pewnie nie jest za ciekawie.
Złość przede wszystkim na siebie, że tak zagraliśmy pierwszą połowę, drugiej było lepiej, ale niestety nie udało się.
Właśnie co trzeba było poprawić na tę drugą połowę, bo ta pierwsza to była miażdżąca przewaga, chyba 22 punkty po 20 minutach gry. Później rzeczywiście było lepiej, ale i tak chyba do ideału to tam trochę brakowało.
No tak, no wszystko było widać. Zagraliśmy słabo. Rosie trzeba przyznać, że zagrała bardzo dobry mecz. No i niestety przegraliśmy.
Czy na taką postawę w dzisiejszym meczu może mieć wpływ też to, że graliście z ostatnią drużyną w tabeli, to jednak może siedzieć w głowie zawodnika?
Nie, ja myślę, że po tym, co się ostatnio działo, każdy chciał pokazać się z jak najlepszej strony i żeby nie było sytuacji, że teraz <clears throat> wszyscy będą szukać, co się dzieje, czemu przegraliśmy, a dlatego, i coś, jakieś inne historie. Myślę, że każdy chciał tu bardzo wygrać i zwłaszcza przy tej wspaniałej publiczności naprawdę dla nas to jest przykra sprawa. Będziemy się chcieli zrehabilitować jak najszybciej.
Natomiast trener na konferencji sugerował, że co może mieć ta dzisiejsza porażka coś wspólnego z tym, co się dokładnie działo. Myślisz, że to całe rozbicie, nie wiem, wasze, mogło jakiś wpływ mieć?
No ja nie siedzę w głowach wszystkich zawodników, na mnie to nie miało wpływu żadnego.
Mhm.
Przynajmniej tak mi się wydaje. Chciałem <clears throat> dać się jak najwięcej. Myślę, że no każdy jakoś to na swój sposób przeżył, ale no, jesteśmy profesjonalistami, jakbyśmy się wszystkim przejmowali, czy papież abdykował i takie różne rzeczy, to naprawdę to nikt by nie grał w koszykówkę.
To trochę w sumie niepokoi cię tym, że ostatnio z Polpharmą, czyli też drużyną z dolnej połówki tabeli, przegrywamy dzisiaj z ostatnim zespołem?
No, teraz jesteśmy praktycznie w każdym meczu jako faworyt i każda drużyna ogląda mecze nasze w pucharze i każdy chce, o, oni wygrali z Kazaniem, z Kubaniem, to my ich możemy pokonać i to jest taka rywalizacja, do której my musimy się przygotować i po prostu wytrzymać to. No, niestety, no, trzeba pogratulować przeciwnikowi. Nie pozwoli, żeby takie mecze się więcej powtórzyły, zwłaszcza w naszej hali.